No, siemanko kochani, witam Was nad wody. Jak widzicie, jeszcze pozamarzane. Tutaj, no po nocach mróz. Rano trochę mroziło, było -3. Teraz jest taki leciutka, tylko taka powłoczka z lodu na wodzie. No w każdym razie już pomalutku fajna się pogoda zaczyna robić. Trzeba będzie ruszać nad wodę. Co chciałem powiedzieć, kochani? Jak wiecie, zaczyna się rybomania w Poznaniu. Chciałem powiedzieć, że dostałem zaproszenie i kilka wejściówek, kochani. No ja z przyczyn obiektywnych w sumie nie będę mógł być na tej rybomanii, chociaż powiem wam szczerze, że chciałaby dusza do raju. Chętnie bym spotkał wielu z was, którymi się tylko znam, że tak powiem, z ekranu, z monitora. Spotkać się w realu z wieloma z was na pewno chciałbym porozmawiać, po prostu zobaczyć, jak to się mówi, pogadać o przysłowiowej dupie Maryni. No ale no niestety, no już jest jak jest. Są pewne sprawy, których nie przeskoczę, także jechać nie mogę. Myślę, że kiedyś, któregoś razu na pewno na którąś rybomanię się wybiorę. Na razie to jest w tym moim wypadku to jest wykluczone. Także powiem tak, chciałbym się podzielić tymi wejściówkami, bo dostałem kilka wejściówek, parę już oddałem tam kolegom, którzy akurat jadą do kraju, pójdą na rybomanię, więc dałem, ale jeszcze mam trzy wejściówki mam na rybomanię, także powiem tak, kochani, jeżeli ktoś chce, ma możliwość, oczywiście nie po to, żeby się zmarnowało, po prostu jeżeli ktoś chce faktycznie na tą rybomanię do Poznania się udać, w sobotę i w niedzielę teraz będzie, w przyszłym tygodniu, to jest bodajże, nie jestem pewien, ale chyba 7, 8. Także pierwsze trzy komentarze, jakie tylko będą, tylko podajcie w komentarzu swój adres mailowy i ja na tego maila wyślę zaproszenie. Pierwsze trzy, kochani, trzy mam zarezerwowane, jeszcze plus trzy mam zarezerwowane, ale gdyby ktoś wypadł, no to i czwartemu na pewno jeszcze wyślę, no bo ja nie jadę, jak to się mówi, więc oddam po to, żeby się nie zmarnowały po prostu, żeby ktoś sobie wykorzystał. I myślę, że no, będzie ok. W każdym razie ja to tylko mogę wam życzyć mile spędzonego czasu, a na pewno będzie fajnie, bo wielu ciekawych ludzi można spotkać, zobaczyć jakie nowości, ciekawostki i tak dalej. To jest, na pewno <laughs> będzie co oglądać, kochani, na pewno. Tym bardziej, że jak wiadomo, wędkarstwo nie stoi w miejscu, ewoluuje, nowe przynęty, nowe sposoby, różne techniki i tak dalej, i tak dalej. I warto się zapoznawać, żeby skutecznie łowić. To z wieloma rzeczami jednak warto się zapoznać. To niestety postęp do przodu idzie, tego się nie zatrzyma. Kiedyś był tylko haczyk, spławik, kawał żelaznej gumy, czy tam kawał żelaznej blachy.
Kołowrotek, wielka katuszka, żyłka czwórka przezroczysta i heja do boju. No teraz jest troszeczkę inaczej, czas idzie do przodu, postęp również, tak jak powiedziałem, tego się nie zatrzyma. Ale to jest ciekawe, w sumie to też jest troszeczkę część naszego życia wędkarskiego, także ja zresztą polecam pojechać na tą rybomanię, naprawdę. No paru moich kolegów tam będzie, z tymi, którymi się tutaj widuję, ale ogólnie no mimo najszczerszej chęci nie dam rady, także piszcie do mnie w mailu, mówię w tym w komentarzu, zostawcie swój adres mailowy. Pierwsze trzy na pewno od razu dostaną wejściówkę, potem jeżeli nikt nie wypadnie z tego, co mam zajęte, no to wtedy jeszcze ktoś czwarty, może piąty, no piąty może nie, ale jeżeli tak, to następny dostanie po kolei od razu. Nie będę wybierał, tylko jak leci po komentarzach, po prostu wyślę i już, po prostu mailowe wydrukujecie sobie i amen. Także jakby co, kochani, to pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami i do następnego.